Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Będzie Dobrze. W dzisiejszym wydaniu um, będziemy gościć niesamowitą osobę, słuchajcie. Nie wiedziałam nawet, że można połączyć dwie tak wspaniałe um, tematyki, a jest jednak można to zrobić i mój gość, moja gościni właściwie dzisiaj udowodni nam, że e, można pięknie żyć, mieć wspaniały zawód, który jednocześnie też e, dzięki temu zawodowi pomaga e, wielu osobom, szczególnie kobietom. Szczęśliwa mężatka, matka cudownej córki, e, która pierwsza w Polsce uzyskała licencję, słuchajcie, Style Coach. To jest niesamowite połączenie e, takiego um, umiejętności stylizacji i rozwoju osobistego. Bardzo ciekawa rzecz. Dzisiaj trochę o tym opowie nasza gościni. Wydała też wiele wspaniałych książek, nie tylko dla dorosłych, również dla dzieci. I prowadzi firmę, uważajcie, jak się nazywa. Jak być szczęśliwą kobietą. Tak się nazywa ta firma. Bardzo mi miło, Justyna Krawczyk z nami dzisiaj jest. Bardzo dziękuję, za, że przyjęłaś nam nasze zaproszenie. Powiem Ci, że jak rozmawiałyśmy o Twojej historii, to ja się tylu rzeczy nowych dowiedziałam, że w ogóle są takie zawody, że istnieją takie osoby jak Ty, które po prostu zbawiają świat, można powiedzieć.
<laughs> Ale najpierw zbawiłam siebie. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i przede wszystkim, Justynko, bardzo dziękuję za to zaproszenie, bo, bo nawet taki wstęp już, wiesz, przypomina mi, bo to było trzynaście lat temu, kiedy się na to odważyłam, przypomina mi o tym, jaką mamy moc, jaką ja miałam moc, jakieś szaleństwo, ale jak, jaką moc ma każda z nas i że naprawdę możemy żyć po swojemu i być, być szczęśliwą kobietą, nie?
To ja dziękuję.
Że to proszę.
Ale poczekajmy, zanim dojdziemy, słuchajcie, do szczęśliwej kobiety, którą dzisiaj Justynka jest, reprezentuje naprawdę wszystkie takie cechy, powiedzmy, takie, które chcielibyśmy na pewno my również mieć w sobie i odczuwać te emocje radości, spełnienia, zadowolenia, ale nie, nie zawsze tak było, bo czternaście lat temu, jak tutaj sobie zanotowałam, byłaś korporacyjną lwicą w super jumbo jetach, z kasą, ze wszystko, że tak powiem, kolacjami służbowymi I zaszłaś w ciążę. I co się wydarzyło?
I wiesz, to jest też niesamowite, że jak mówisz o tej osobie, to myślę sobie, to jest niemożliwe, że ona była nieszczęśliwa, że nam się wydaje, że to wszystko daje nam szczęście. A w środku, mimo że na zewnątrz wyglądało to idealnie, tak jak powiedziałaś, robiłam świetną karierę w amerykańskiej korporacji, zarabiałam świetne pieniądze, latałam po świecie na imprezy i na szkolenia, miałam samochód służbowy.
Mhm.
W środku czułam pustkę, byłam pusta.
Mhm.
Pamiętam pierwszy taki moment y, kryzysu, to było po pierwszym roku pracy w tej ostatniej konkretnej korporacji. Y, byłam miesiąc na zwolnieniu lekarskim i czułam po prostu, że nie wstanę z łóżka już, że to były takie stany depresyjne i naprawdę ogromne załamanie.
Mhm. Mhm.
Natomiast brakowało mi odwagi, żeby to zmienić, nie wiedziałam w ogóle, co mam robić. Brakowało mi też pewności siebie, że nie wierzyłam, że mogę zrobić coś innego.
Mhm. Mimo że byłaś taką wspaniałą career woman, która po prostu w-, dla innych wyglądała na osobę przebojową, pewną siebie, a mimo to tak.
Tak często wyglądamy, bo nosimy maski.
Mhm.
I nam samym też y, udaje się okłamywać same siebie. I myślimy sobie, że to wszystko, co mamy dookoła i więcej, i więcej, sprawi, że będziemy szczęśliwe.
Mhm.
A gdzieś w pewnym momencie wracałam do domu i w momentach y, takiego zatrzymania czy chwili ciszy dopadało mnie uczucie potworne.
Mhm.
Ale po miesiącu leżenia w łóżku wstałam i uznałam, że muszę tam iść, bo z boku słyszałam, że to przecież jest takie wielkie szczęście i taka kariera i wszyscy są ze mnie dumni.
Mhm. Mhm.
I te głosy były dużo silniejsze niż mój. I wstałam i poszłam jeszcze przez cztery lata i wypaliłam się kompletnie, absolutnie do zera, wręcz myślę, że na minusie.
Do zera. Mhm.
Natomiast zdarzyła się taka cudowna rzecz w moim życiu. Byłam już po rozwodzie, miałam cudownego nowego męża, drugiego, ostatniego mam nadzieję. I zaszłam w ciążę. I zawsze mówię, że to moja córka Natasza jest jakimś moim aniołem stróżem, że to jest dziewczynka, która odmienia moje życie. Ja wiem, że tak my często mamy ma- mamy, mamy, my mamy, tak, jako mamy, e, mamy takie przekonanie, że spotkało nas e, największe wyróżnienie i cud, jak rodzi się dziecko.
Mhm. My mamy, mamy. <laughs>
I to jest absolutnie o- oczywiste, ale ja mówię o trochę innym uczuciu. O takim uczuciu, że ta Natasza moja zatrzymuje mnie i zmusza do takich decyzji i do takich zmian, do których bym się najprawdopodobniej sama nie stawiła.
Mhm.
I rzeczywiście, ym, będąc w ciąży, miałam już takie przemyślenia, że ym, co dalej, y, że moje życie no, gdzieś tam przepływa mi przez palce i w ogóle nie mam świadomości tego, y, jak ja żyję, co ja chcę robić, kim jestem i że ona stała się takim dla mnie wyzwalaczem myślenia, że ja chcę coś zmienić, że nie chcę, żeby ona przede wszystkim zobaczyła taką kobietę, taką matkę, która jest znerwicowana, zestresowana, która jest pięć dni w tygodniu w pracy po to, żeby żyć dwa.
Mhm. Mhm. Albo siedem czasami, nie pięć.
Która jest, dokładnie, która pracuje po osiem, dziewięć, dziesięć godzin po to, żeby żyć dwie, która zasuwa, żeby nie użyć innego określenia, ale która zasuwa przez rok po to, żeby później mieć dwa, trzy tygodnie urlopu.
Mhm. Mhm.
To była, to była dla mnie przerażająca wizja i stawiłam się rzeczywiście do tego zadania, zaczęłam myśleć, że ja muszę coś zmienić. Pamiętam, jak dziś chodziłam, bo mieszkam w pięknym miejscu pod Warszawą, które w ogóle dla mnie było takim odkryciem, że w ogóle to jest niemożliwe, że ja wcześniej tego nie widziałam, ale ja gnałam, ja pędziłam.
Ale dopiero w ciąży to zauważyłaś, że żyjesz w pięknym <laughs> otoczeniu.
Dopiero, dopiero. A dom już był zbudowany, już, już żyliśmy tam, nie wiem, dwa, trzy lata.
No. No.
I dopiero mam wrażenie, że zaczął się taki proces przebudzania. Nie chcę powiedzieć górnolotnie, że jestem przebudzoną kobietą.
Mhm.
Ja myślę, że jestem cały czas w trakcie, ale to był ten moment, kiedy autentycznie to zaczęło się dziać. Zaczęłam podziwiać to, co się dzieje na, na zewnątrz, ale też myśleć o zmianach w swoim życiu. I pamiętam, jak przyjechał mój mąż któregoś dnia, ja po prostu stałam w drzwiach i mówię, słuchaj, ja muszę zmienić swoje życie.
No.
Ja wiem, że ono i tak się zmieni, bo przecież jestem w ciąży i będziemy mieć dziecko, ale ja dalej tak żyć nie mogę. I wtedy mój mąż powiedział słowa, których nie zapomnę do końca życia.
Mhm.
Spróbuj. Jak nie teraz, to kiedy?
Mhm. Ale jeszcze potem, przepraszam, że przerwę, wróciłaś do korporacji, y, ponieważ coś jeszcze Ci mówiło, no, że może jednak dajmy sobie szansę i tak dalej, i tak dalej. Taki, taka iluzja trochę bezpieczeństwa, podejrzewam, w przypadku macierzyństwa jest to zawsze jakaś taka mm, droga y, jakby najprostsza, którą można wybrać.
Tak. Tak.
Wróciłaś. I co się wydarzyło?
Wróciłam, mimo że miałam w głowie chęć zmiany. Miałam już stronę internetową, miałam już zaplanowane kursy, miałam zaplanowane wszystko, co bym chciała zrobić.
Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy urodziła się Natasza, zwątpiłam w siebie.
Mhm.
Ponieważ to macierzyństwo miało być łatwe, przyjemne, pachnące i różowe, a później się okazało, że sorry, ale wcale takie nie jest.
Mhm. Tak.
Wszystko mnie zaskoczyło. Z Nataszką mieliśmy naprawdę bardzo dużo wyzwań od samego początku i zwątpiłam w siebie.
Okej. Mhm.
Po prostu się przestraszyłam.
Mhm.
Uznałam, że <laughs> jeden projekt pod tytułem macierzyństwo wystarczy i że na ten drugi nie jestem jeszcze gotowa.
Tak.
I pomyślałam sobie, dobra, wrócę na rok, jeszcze tam jakoś, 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 jakoś jeszcze pociągnę, jakoś się zmuszę, jakoś dam radę.
Mhm. Pociągnę jakoś, tak.
Natomiast wróciłam i okazało się, że korporacja, mimo że bardzo taka prorodzinna, wspierająca, uznała, że i zresztą miała rację, że nie będę już taka zaangażowana, że nie będę już siedzieć po nocach i, nocach i pracować w weekendy i dostałam wypowiedzenie.
No. Mhm. Okej. I tu się zatrzymajmy. Co poczułaś wtedy? No.
<laughs> Wiesz co, z jednej strony to był cios absolutny.
No tak, bo się poświęciłaś bardzo tej firmie.
Cios, tak, ja byłam mega zaangażowana.
Mhm.
Naprawdę ja zrobiłam tyle rzeczy, których żałuję.
Mhm.
Takie wiesz, z cyklu nie poleciałam z babcią do Hiszpanii, mimo że miałyśmy kupiony bilet.
O nie.
Wycofałam się, bo dostałam awans i byłam tak zaangażowana i tak bardzo, no wiesz,
Zrobiłabym te aty, aty.
ale dokładnie. Nigdy więcej tego nie zrobiłam, ale wiesz, to są takie rzeczy, które mnie nauczyły, których żałuję, bo babci już nie ma i nigdy więcej nie poleciałyśmy, nie cofnę tego, mhm.
No. No właśnie. Mm. Nie cofniesz tego.
ale Justynka, nauczyłam się na błędach i myślę, że to jest najważniejsze, nie? Że ja, ja o tym pamiętam, naprawdę pamiętam każdego dnia, pamiętam w momentach decyzji, które mam podjąć i już umiem podejmować właściwe decyzje.
I co poczułaś? Dostajesz wypowiedzenie od tej swojej ukochanej korporacji.
Ogromny żal, rozczarowanie, bo byłam matką, która już wiele przeszła, urodziła dziecko i chciała, co prawda na rok, <laughs> ale chciała jeszcze wrócić do pracy.
No.
Poczułam też ogromną odpowiedzialność i też takie obciążenie innych kobiet, które są w taki sposób traktowane i uważam, że to jest straszne świństwo i takie rzeczy nie powinno się dziać, ale muszę Ci powiedzieć, że poczułam też jakiś rodzaj <laughs> szczęścia i satysfakcji i jakiegoś takiego, wiesz, drgania w sercu na nowe.
Mhm.
Bo wiedziałam, że skoro sama nie zdobyłam się na tą odwagę, to muszę powiedzieć, a korporacja przychodzi do mnie z taką propozycją, to znaczy, że ja już nie mam innego wyjścia, tylko muszę się zdecydować.
Mhm. Mhm. No wszechświat ci po prostu daje sygnał, że jakby już nie ma powrotu do...
Tak, tak. Chciałaś? To masz.
No to masz!
<laughs> Tak, dokładnie.
Wyproszone było, tak?
Dokładnie tak. Tak.
No dobrze, i wtedy e, trochę jesteś w takim, w takiej sytuacji początku, tak? E, zupełnie nowe życie, tu dziecko malutkie, tak? Tutaj brak pracy, na razie taki trochę brak pieniędzy, tak? No bo te pieniądze się za chwilę skończą.
Tak.
No jest to przerażająca często sytuacja dla niektórych kobiet. Ty sobie doskonale poradziłaś, ale ta droga nie była łatwa. Powiedz, co takiego ci dawało ten napęd i tą siłę, że ty jednak wierzyłaś mimo upadków różnych po drodze, że będzie dobrze.
Mm. Wiesz co?
Twój sposób na to.
Mój sposób, wiesz co, takiej świadomości, że mam jedno życie, najprawdopodobniej, że czas ucieka i że nie wyobrażam sobie za parę lat powiedzieć, że żałuję, że nie spróbowałam. I to była moja siła napędowa.
Mhm.
Ja jestem mega uparta i mega pracowita i bardzo wręcz chorobliwie, optymistycznie nastawiona do, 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 do siebie, do, do tego, co chcę osiągnąć.
Nie, to nie jest choroba. <laughs>
Myślę, że wiesz co, taki mój fokus, który jest w tej mojej piątce talentów Gallupa i strateg, powodował, że ja po prostu wiedziałam, jak już odkryłam, co chcę zrobić, to ja po prostu za tym szłam. I uwierz mi, nieraz się potykałam i zawsze w głowie miałam taki cytat: padłaś, powstań, popraw koronę i idź dalej. I nieraz było mi bardzo trudno i nieraz myślałam, to już koniec, wszechświat mnie wcale nie wspiera i pokazuje mi, że to nie jest ta droga, ale na drugi dzień budziłam się i nawet miałam propozycję powrotów do korporacji i zawsze stawałam z takim, no, z taką odpowiedzią na pytanie, którędy chcesz iść, nie?
Mhm. Mhm.
Czy, czy, czy w swoją stronę, czy jednak do korporacji, która też ma swoje plusy, absolutnie, że tak.
Czy to jest ta droga na pewno? Mhm.
Natomiast to nie była moja droga.
Mhm.
Teraz jestem na swojej drodze i tak naprawdę za każdym razem, kiedy było źle, przypominałam sobie tę radość. Wtedy, kiedy miałam spotkanie z klientką, czy to było spotkanie coachingowe, czy miałyśmy przegląd szaf, czy wspólne zakupy. Ten moment, kiedy ja mogłam zobaczyć, jak ona wygląda w tym ubraniu, które ja jej wybrałam, po prostu sprawiał, że ja wstawałam i mówiłam, poprawiam tą koronę, jest ciężko, ale idę dalej.
Mhm. Mhm. No właśnie.
Powiedz mi, bo teraz jesteś już osobą, która ma ten zasób w sobie, możesz się tym dzielić, uszczęśliwiać kobiety inne, tak? Powiedz mi, na czym polega Twoja recepta, że pokazujesz skutecznie kobietom, jak być szczęśliwą?
<laughs>
Zdradź nam dzisiaj tą receptę, koniecznie.
I <laughs> Wiesz, ja zawsze mówię, że mm, ja nawet nie mam swojej takiej jednej recepty, bo ona cały czas się zmienia.
Ja na to czekam.
Każda z nas ma tę odpowiedź w sobie. Każda z nas ma receptę na szczęście, tylko musimy do niej przysiąść. Świat nas bombarduje receptami z zewnątrz. To są ludzie, to są, to są zdarzenia, to są przyjaciele, to jest rodzina, która ma pomysł na nas.
Mhm.
Na mnie też ktoś miał pomysł. Ale my nigdy się nie zastanawiamy nad tym, czego my tak naprawdę chcemy. A jak usiądziesz, jak każda z nas usiądzie i zastanowi się, co chce w życiu robić, co chce czuć, gdzie chce mieszkać, jak chce żyć, to te odpowiedzi są w nas. I ja wiem, że to bywa przerażające, jeżeli jesteśmy bardzo daleko. Ja byłam bardzo daleko od siebie, bardzo. Ale zawsze mówię, postaw ten jeden pierwszy mały krok i zobaczysz, co się wydarzy. Wcale nie musimy od razu rzucać pracy, rozwodzić się, wyjeżdżać do Hiszpanii, tylko możemy zrobić coś małego.
Oczywiście.
To może być zmiana diety, to może być odstawienie cukru, to może być odstawienie pszenicy. W moim przypadku odstawienie na przykład, przepraszam, szmat, w których bardzo często chodzimy i przestań ubierać się w taki sposób, bo to wpływa na ciebie negatywnie.
O!
Postaw ten jeden mały krok i zacznij budować tą swoją receptę na szczęście. Moja książka, jak jedna mała zmiana może odmienić twoje życie, ona jest właśnie o tym.
Okej.
Zrób przegląd szafy. To jest naprawdę drobna rzecz. Ja nie mówię o rewolucji, ja nie mówię o rozwodach, o wyprowadzkach. Postaw mały krok. Otwórz szafę i pozbądź się wszystkich rzeczy, które są stare, zniszczone, w których czujesz się fatalnie. Przestań sama sobie to robić.
Albo są za małe, albo za duże.
Albo są za małe, albo są za duże, albo dostałyśmy, a to szkoda. I zostaw w szafie ubrania, w których będziesz czuła się doskonale i zacznij w nich chodzić. Nie na wielkie święto, bo są urodziny, bo są walentynki, czy, czy, czy nie wiem, czy święta Bożego Narodzenia. Każdy dzień traktuj jak największy prezent, jak największy, bo jest, bo to jest, bo to jest to nasze życie, nasz czas.
Jest, tak.
I traktuj siebie z godnością, z szacunkiem i zakładaj te ubrania i zobaczysz, co się wydarzy. Bo nagle na tej recepcie pojawi się wyprostowana sylwetka. Nagle się uczucie takiego, no właśnie, tej pewności siebie.
O Jezu, aż się poprawię. <laughs>
A jak jesteśmy pewne siebie, przyciągamy też innych ludzi, niż wtedy, kiedy jesteśmy zgaszone i w ogóle nie dobrych ludzi, dokładnie.
Mhm. Dobrych ludzi. Mhm.
I stajemy się bardziej odważne, zaczynamy myśleć, czy ja na pewno jestem szczęśliwa w tej pracy? Może nie, to może ja już mam tę siłę, żeby uwierzyć w to, że ja mogę ją zmienić.
Mhm.
Może chcę mieszkać gdzie indziej, może nie chcę się wcale otaczać tymi ludźmi, oni mnie denerwują, ale powinności, te wszystkie przekonania powodują, że jestem cały czas z nimi i karmię się tą trucizną, ale w pewnym momencie znowu staję się coraz silniejsza, coraz bardziej świadoma, coraz bardziej pewna siebie i mówię, nie, ja nie chcę już tych ludzi, wybieram siebie albo innych ludzi.
Mhm. Mhm.
I pomalutku tak się buduje nasza recepta Na szczęście.
Mhm. E, założyłaś w-, też, e, niesamowitą szkołę, em, do której przyjeżdżają ludzie z całego świata, żeby się uczyć od ciebie, em, styl, sty-, stylizacji, ale też połączonej właśnie z rozwojem osobistym. Czy ja dobrze rozumiem, że ty zaczynasz, a, z każdą kobietą od tego, że próbujecie znaleźć jej indywidualny styl i to jest ta, ten, ten taki moment przełomowy, w którym ona zaczyna w siebie wierzyć, kiedy widzi siebie piękną w lustrze i zaczyna siebie akceptować w pełni?
<laughs> Początek, tak, to jest ta magia, ale to, to, to jest proces, to wymaga, to wymaga czasu.
To jest ta magia? To jest początek. Mhm.
Faktycznie ja stawiam absolutnie na autentyczność i na tą szczerą rozmowę, szczerą rozmowę z tą osobą.
Mhm.
Ja już przeszłam swoją lekcję, kiedy to ja chciałam, wiesz, widzę cię, natychmiast cię ubiorę i koniec. A później się okazywało, że ta osoba w ogóle tego nie czuje.
No tak. Czuła się przebrana, tak.
Czuła się przebrana, więc to była bardzo gorzka i trudna lekcja, ale odrobiłam tę lekcję i zawsze, niezależnie od tego, czy to jest szkolenie, czy to jest przegląd szafy, czy to są wspólne zakupy, zawsze zaczynam właśnie od tego, żeby poznać tę osobę, z którą się spotykam.
Mhm. Okej.
I to jest dla mnie najcenniejsze, bo oczywiście, że później diagnozuję sylwetkę, typ kolorystyczny, idziemy na zakupy, czy robimy przegląd szafy, natomiast dla mnie najistotniejsza jest ta właśnie ta, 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 ta głębia, ta istota. Kim jesteś? Czego w życiu pragniesz? Co lubisz? Czego nie lubisz? Gdzie podążasz? Co jest dla ciebie ważne?
Mhm.
To wszystko, całe poznanie tak naprawdę tej osoby jest dla mnie fundamentem, który łączę później rzeczywiście z tą pracą taką typową stylową.
Mhm.
Natomiast wspomniałaś o mojej szkole dla stylistek. Wiesz, to też jest przypadek. W cudzysłowie oczywiście, bo, bo, bo nie ma, prawda, nie ma.
To nie jest przypadek. Nie ma przypadków, tak?
Natomiast wiesz, ja też wtedy, kiedy studiowałam, nie wiedziałam, co mam studiować, właśnie zawsze byłam taka, wiesz, poszukująca, nie wiem, co mam robić, nie wiem, kim jestem, ale poszłam na pedagogikę.
No. Mhm.
Wiedziałam, że muszę skończyć studia, to wyniosłam z domu, natomiast nie wiedziałam zupełnie, co mam robić i w pewnym momencie to, wiesz, to wszystko się, wiesz, jak puzzle, składa w całość, bo okazało się, że ja oczywiście, że nie będę uczyć dzieci ani w szkole, ale ja mam dryg, absolutny talent, tak jak każda z nas ma inne talenty, ja mam talent absolutny do nauczania, do pokazywania, do wspierania, do motywowania, do takiego zapalania tej iskry.
Mhm. Tak. Mhm. Dryg do, do nauczania. Mhm.
I pięć lat temu otworzyłam swoją szkołę New Style Academy dla przyszłych stylistek. Uczę i stacjonarnie w Warszawie, i online.
Tak.
I ja się w tym niesamowicie też spełniam. Więc znowu mówisz o recepcie. Na recepcie mojej w drodze do szczęścia jest podążanie za tym, co sprawia Ci przyjemność, że ja kończę szkolenie i jestem totalnie wykończona, ale jestem przeszczęśliwa.
Szczęśliwa, tak. Znam to uczucie, tak.
Wiesz, znasz to uczucie, że jesteś przeszczęśliwa.
Też jak kończę szkolenie, to jestem taka szczęśliwa.
Dokładnie, mimo że zmęczona.
Mhm.
Ale tak, ten człowiek jest dla mnie najistotniejszy i te kobiety są przecudowne i są niesamowite. I ja aż mam dreszcze, bo daję sobie takie pozwolenie, żeby powiedzieć, że ja je naprawdę rozumiem, bo ja też byłam nieszczęśliwą kobietą.
Mhm.
Miałam milion kompleksów, nie podobałam się sobie, nie wierzyłam w siebie.
Naprawdę?
Tysiące, absolutnie.
Niesamowite.
I podnosiłam się z tego i nadal nad tym pracuję, więc y, czuję taki ogromny przywilej, wiesz, podawania ręki kobietom i pokazywania im, zobacz, jesteś po prostu piękna, jak w tym kolorze wyglądasz wspaniale, jak w tych spodniach masz piękne nogi, a zobacz, jakie masz talenty, a zobacz, jak się uśmiechasz do ludzi, jak sprawiasz, że wiesz, że jest od razu ta energia i że, że, że tak, i powodujesz, powodujesz takimi drobnymi rzeczami to, że komuś jest lepiej.
Tak, tak. Chce się rozmawiać z taką osobą, tak.
Czy to nie jest wielkie?
Mhm.
My przywykliśmy myśleć, że właśnie na przykład, tak, jakaś ogromna kariera, świetne samochody. Ja nie mówię, że to jest złe, ale to jest tylko substytut tego naszego, to jest puste.
To jest puste. Ja to też przechodziłam. Też wiem, o czym mówisz. Ale gdybyś miała powiedzieć tak w kilku słowach um, tym kobietom, które jeszcze nie wierzą w siebie, które nie odkryły swojego indywidualnego stylu, nie tylko ubierania, również życia, to co byś im powiedziała dzisiaj tu w tym studio?
E, ojejku, to duże zobowiązanie.
Aha.
<laughs> Nie wiem, co bym miała powiedzieć.
Ale takiego z serca płynącego od Ciebie po Twojej lekcji, którą Ty odebrałaś w życiu.
Wiesz, ja mam córkę czternastoletnią i to jest, myślę, że to samo chciałabym, czy mogłabym powiedzieć kobietom, to, co mówię mojej Nataszce, że mam takie wielkie marzenie, żeby ona któregoś dnia spojrzała na siebie w lustrze, w lustro, tak jak ja na nią patrzę.
Mhm. Aha.
Żeby zobaczyła to w sobie, co ja w niej widzę. I tak samo z kobietami. My jesteśmy bardzo rygorystyczne, bardzo krytyczne.
Mhm. Bardzo.
Bardzo, bardzo. Przywykłyśmy też do porównywania się z innymi, a przede wszystkim do porównywania się z jakimś takim jednym modelem stworzonym nie wiadomo przez kogo, idealnej kobiety. Wiemy, jak ona wygląda, jaka ma być wysoka, jak szczupła, jak ma wyglądać, jak ma, jaką ma być matką, jaką ma być pracownicą i tak dalej. Ktoś tę definicję wymyślił, nie wiem po co. Może żebyśmy miały wyzwanie w życiu, ale ja dzisiaj mówię, spójrz na siebie jako na cud, którym jest każda z nas.
Mhm. Mhm.
Choć nie wiem, jakby to irracjonalnie brzmiało, każda z nas dostała życie któregoś dnia. Tak jak nasze dzieci. Możemy na nie spojrzeć i sobie przypomnieć, że każda z nas jest takim dzieckiem. Jest cudem absolutnym. Jak mówi Ewelina Stępnicka, cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia, prawda?
Problemem do, roz- do naprawienia, tak, znam to.
Nie jest w nas nic do naprawienia, jest do pozrzucania tych wszystkich powinności, tego jak powinnyśmy wyglądać, jak powinnyśmy chodzić, jak się uśmiechać, jak pracować, ile zarabiać i odkrycia, kim naprawdę jesteśmy.
Mhm.
A każda z nas ma swoje talenty, ma niesamowitą, oryginalną urodę. Nie ma, Justynko, drugiej takiej osoby na świecie jak ty. Nie ma. Nie ma.
Dziękuję, tak jest, tak samo jest z Tobą, Justynko.
Tak samo i mnie. I ja tak samo do siebie już potrafię powiedzieć.
<laughs> Tak.
Nie ma. I wiem, że świat będzie próbował albo mi zaszkodzić, bo tak też jest, albo mnie zniszczyć, albo właśnie porównywać. Ja już na to nie pozwolę. Ja stoję za sobą murem, tak jak stoję za swoją córką. Nie pozwolę sobie zrobić krzywdy. Jestem swoją najlepszą przyjaciółką. To nie znaczy, że nie widzę swoich błędów. Widzę Stawiam się do nich, już nie kopię siebie samej. Stawiam się do siebie, dlatego że nikt nie obroni mnie tak jak ja samą siebie. To ze sobą samą będę do końca życia. Moja córka urośnie, odejdzie, pójdzie w świat. Mąż, mam nadzieję, że zawsze będzie, ale nasze drogi kiedyś się rozchodzą i z przyjaciółmi, i z rodziną, a sama ze sobą będziesz do końca życia. I pytanie, jak się z tym czujesz?
Pięknie to powiedziałaś. Boże, bardzo Ci dziękuję, kochana.
<laughs> Ja dziękuję bardzo.
Justynko, po prostu niesamowita historia, którą dzisiaj opowiedziałaś, ale też tak tyle wiary, y, którą dzisiaj przekazałaś naszym y, obserwującym, oglądającym, ale życzę, żeby Państwo, Państwu życzę, żebyście mieli szansę kiedykolwiek spotkać Justynkę na swojej drodze, bo wydaje mi się, że będzie to naprawdę ogromny przełom i nie mówię tego tutaj z żadną wazelinką, tylko naprawdę kiedy się z Justyną rozmawia, to jest coś niesamowitego, to jest tak jakby, nie wiem, godziny zamieniają się w sekundy, po prostu czas tak leci, dlatego że tam jest tak dobra energia, ale też jest taka chęć um, właśnie pomocy, takiej podania ręki i pokazania, że życie naprawdę jest piękne, tylko trzeba to dostrzec, tak jak Ty wyszłaś na spacer i to dostrzegłaś. Bardzo Ci, Justynko, dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Życzę Ci, żebyś kontynuowała tą swoją misję, bo ona jest cudowna.
Będę.
Niech tłumy walą do Twojej <laughs> szkoły i do, pod Twoje skrzydła opiekuńcze. Natomiast Państwu życzę odnalezienia zawsze swojego indywidualnego stylu, nie tylko w ubraniu, ale również w życiu i spotykania takich cudownych osób jak Justynka na Waszej drodze. Jeżeli chcecie nas dalej obserwować, zasubskrybujcie, bo w kolejnych odcinkach będą równie cudowne kobiety opowiadały swoje historie, które na pewno Wam się skojarzą, że być może to jest Wasza historia i możecie czerpać z tych historii pewne doświadczenia i też wyciągać wnioski, co możecie zrobić dla siebie, żeby żyć w zgodzie ze sobą, bo nie ma sytuacji bez wyjścia, jak dzisiaj żeśmy ustaliły, zawsze trzeba patrzeć do przodu, bo będzie dobrze. Z każdej sytuacji jest wyjście. Słuchajcie, bardzo dziękujemy. Do zobaczenia w przyszłym odcinku kolejnym. Dziękuję Ci jeszcze raz, Justynku, i dziękuję Państwu i życzę niesamowitych kolejnych dni w oczekiwaniu na kolejne odcinki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.